Spinjitzu!
Cześć, co tam?
No nie!
Nie!
O, o. Nie, samolocik. Nie lubię tej mapy.
Dlatego ją wziąłem.
Aha.
Szacun. Debil.
Ej, patrz, jakie ja mam krótkie nóżki, nie jestem w stanie.
Nie. Nie.
Nie!
Trzymam cię!
O, proszę, puść mnie, puść mnie!
Przemoc to nie jest rozwiązanie!
Łukasz, co paralizator wyrzuci? Nie, proszę, Łukasz!
Nie!
I je! Biję babę, w końcu mogę to zrobić! Je! Ej, czemu ja nie widzę
No, dobra.
Zrobię sobie.
Łukaszka?
To jest niewidzialne, wypij potkę.
Dobra. No!
Jak coś to... Ała.
Ej, robimy jeden na jednego, jeden na jednego. Wszyscy stawiamy, stawiamy się po tych porogach, jeden na jednego zapierdolę.
Dobra.
No, w pięć osób, po rogach się ustawmy. Brawo!
Jeden na jednego, rozumiesz? I ustawiamy się po rogach.
O, przepraszam.
Na rozrywki.
No ty k***a debilu. <laughs> No po jeden na
No to najpierw Praczu na Dawida.
A, po rogach.
jednego, k***a, rozumiesz?
Po rogach. No już ci niosę do rogu. Łukaszek, już go niosę.
Ja pierd...
Trzymam go, trzymam go, trzymam go. Trzymam go. Dobra, to po jednego na rogach.
Ale walczysz, ale walczysz.
O, nie, proszę, proszę, proszę! No i szmato, teraz wypierdalasz na dół, o ile będę mógł cię złapać. Nie, idziesz ze mną, idziesz ze mną, idziesz ze mną, idziesz ze
Co na mnie? Nie! Nienawidzę cię. <laughs> W końcu wygrał.
Nie!
Zrobimy to tak, jak trzeba. Nie używaj ryby!
<laughs>
Jeśli zrób krok do przodu.
<laughs> Nie działa.
O.
Ale skam.
Dobra.
O!
Ty, bo ta lawa chyba zbiera, wiecie? I kamienie spadają.
mną! Ujo.
Jaki przerzut!
O!
Jaki przerzut zajebała.
To jest moje trofeum!
Znęca się nad... Znęca się nad, nie, nad niepełnosprawnym, nieźle.
To jest mefedreum.
Jesteś skończona.
Stawmy się teraz po tych rogach zajebanych, co?
No ja idę.
Dobra, no już.
Kto chce pierwszy?
O!
O, o Boże, o tak.
<laughs> Ej, będziemy mieć więcej jednorożców.
O.
Da...
No ja ci nie mogę uderzyć, zepsuta jest.
O, ale bomba!
Nie, nie!
O. O, o.
Co ty robisz?
Za szybko puściłam.
O gówno!
Ej, co to za gówno? Pokaż gówno. Stop.
Ej!
Co robi?
Ej, przyczepiłeś mnie.
Na ekranie, co jest?
Masz gówno na ekranie?
No tak, na full ekran mam!
Co? Pokaż, załóż mi, załóż mi gówno.
Serio? Czekaj, nie wiem jak.
No i... Ja pier...
O kur...
Trzy, cztery. O kur...
Przestań, przestań, Boże!
Wow.
I wypierdalaj, ale to było szybkie!
Nie! <laughs> Teraz Tomek
Dawaj.
Jestem czempionem.
i kolejna osoba.
Nie, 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 teraz oni we
Dawaj.
Aha, dobra.
dwójkę.
Ej, dawajcie szybko.
To.
Przepraszam, dochodzimy.
No ja pier...
O kurwa.
O.
O!
Mówię, dawajcie szybko, mapa się będzie rozpierdalać.
Au, no ale nie mnie!
Dobra, Łukasz. Tomek, dawajcie. O!
Łej!
<laughs> Co się stało? Wygrałem?
Nie, wraca jeszcze.
<laughs>
Paweł.
Oho, oho!
Łapcie to, łapcie to, łapcie to. Powodzenia.
Nie! O, przeżyję!
Tomek wygra.
Wygram chyba.
To ja?
Banan.
Nie, Tomek.
Yeah!
Nie!
Cześć!
Wow!
Oj, poczekaj, poczekaj, bo śpię. No poczekaj, poczekaj, proszę.
O, gdzie?
Pro... Nie, nie rób tego!
Oglądam widoki, tylko słyszę w tle. O, się tak, wreszcie. Przestańcie się bić na chwilę, zobaczcie, jak to jest ślicznie. Zobacz, jaki to jest...
Pokaż te widoczki.
Zobacz te gwiazdy, spójrz. Jak się po dupie drapie, zobacz, mnie swędzi.
Wow.
No ty
Ła.
Ej!
patusie jebany.
Zostaw mnie!
Ajajaj, utrzymał się tą grę.
Ej, trzy śpiące osoby, co?
No bo ta, bo... <laughs> I sam wpadł.
O, o.
O, o nie, co jest? To sobie pośpimy trochę, nie?
Au. <laughs> No, fajnie. <laughs> Ale przerwa. Mi, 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 mi.
Ej, nie, jak ty stałaś pierwsza?
O, o.
O kurwa, bomba.
Wii!
Jep.
SIRVEN ją wziął w łapę. Nie. Ty, jak ona szybko przypłynęła z tej lawy w ogóle, widziałeś
No,
Co jest,
to?
no.
no?
Jak ty to trzymasz, co ty robisz?
Spinjitzu!
<laughs>
Ej!
Po, po kostkach! Znaczy ci kolana rozjebać, proszę puść mnie!
No puściła.
Ale nie tak. O! O, mnie wyjebało!
Au. Nie no, zostaw.
Co?
O, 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 o.
Ej, jak to się stało?
Uderzy!
No, znowu.
Tomek chciał wejść sobie po głową w ikrek.
Jak to się stało?
Ty nieudaczniku.
Ciepło. Uch, ale gorąco. Nie sądzisz? <laughs> My tak patrzymy. My narożnik, my narożnik.
Dobrze, Dawid, napierdalaj go!
Wspierający.
<laughs> Uuu, bijesz, bijesz. Nie śpieszy jej się aż tak. Możemy być dalej narożnikiem.
O.
To kurwa chętny!
Dzianka.
O.
I macie to, macie to.
Ej, zobacz, jakie śmieszne. O. Ej, on wrócił! Au.
Dobra, nara.
Macie jeden na jednego, macie bombę.
O, bo jeszcze ten żyje.
No mówiłam, że wrócił! A mu się dupka pali.
Au!
No ty!
Ty pierdolę.
Ej, ru, ru, to, ru, to, ru, to.
Zostaw kartę, zostaw.
O!
Karty idealny.
Dawid, pamiętaj o...
<laughs> Dawid, pamiętaj i chuj.
Dobrze się tak.
Cześć, co tam?
No nie! Chciałam cię zrzucić!
Oj!
Za oko cię trzymam, za oko!
O!
Nie! Trzymam się ciebie! Nie chcę się ciebie!
<laughs> Ja ciebie trzymałem.
Miłeś, bracie!
Ja chcę, ja chcę do zdjęcia, ja chcę do zdjęcia, ja chcę do zdjęcia!
Siemanko, ja z moim, moim bratem.
Jest!
Wspólna fota. <laughs> O, jakie słodkie.
Ale fota rodzinna, ty.
Jak się to strzelało? Jak się to strzelało? Nie strzela.
Nie po...
O!
A, nie w dupę!
Dostajesz cały czas, bo ja cię nawet na ekranie nie widzę. <laughs> O, ale tego masz! Masz więcej.
Ała! Cześć.
Nie wiem wstać.
<laughs>
A jak to puścić? No kur... jak to puścić?
Dobrze, banany działają.
Jak to puścić? Au.
Yeah, banany.
Masz ogon ci.
Nie!
Nara.
Dałeś mi w dupę ten, przepychacza.
Nie.
Ja pierdolę. O!
Aaaa!
O!
Nie, no!
To wcale nie była moja.
Nie!
Pierdalaj.
Au.
Bang.
What?
Chodź, idziemy. Idziemy.
Trzymaj.
Chodź.
O!
Ja wyglądam, jakbym zdechła już. Uwierz mi, ja nie żyję.
W sumie racja, ty.
Nie żyję.
Ej!
O, o.
O!
Nie umiem bić.
Nie.
Nie umiem.
Nie.
Nie umiem.
Nie!
Wypierdalaj.
O nie!
Wypierdalaj.
Jestem cięższy od niej.
No bo jesteś grubasem.
Aha.
Ty, pokój, co ty robisz?
O, widzisz, i nie utrzymasz.
Co ty robisz?
Ja.
Ty, czemu tak przychylony?
A.
No kurwa! No i chuj, to żem se pograł.
Co jest?
Dwie bomby taką!
Kurwa, co zagrałem?
Przystał mi się! Przystał się! I bananka mam. Co co, jebać? Oddam ci. O.
O!
Trzymaj mnie!
Puść to, puszczam to, trzymaj się.
Trzymaj! Trzymaj!
Coś co robi? Oj, oj, oj.
trzy do zera nas zajebał.
No jak? Wy co tam, jakiś bukakę?
Oj, prawie sobie drinka wylałam nosem.
<laughs> Oreo.
<laughs>
To wyrzucić. Jak to wyrzucić? O!
Nie. Pierdolę.
Long live the king! O nie! Trzymaj mnie, pomóż mi, pomóż mi!
O, ci zajebał!
Kurwa. Jebać cię!
<laughs> Klikasz już Y, żeby podskoczyć i potem A, żeby po prostu kopnąć.
Nie!
I w locie kopiesz i to jest mocniej. Testuj sobie. O, widzisz? Tak się musisz komuś głowę, głowę spierdolić właśnie. O, bo właśnie, żeby poczekać, aż sam się spierdoli. Ale...
Ręką, ręką! Uuu.
Ej!
Ej, on przeżyje.
Ej, patrz, trzyma się!
Patrz, no!
Oj, chuj.
No, dobrze, dobrze.
<laughs>
Ui, ui, ui.
Ty jeden, ty, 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 ty. To wygląda, jakbyśmy się lizali.
Mhm.
Ale z baranka ci zajebałem.
<laughs> A ta sobie sama fellatio napierdala.
<laughs>
Dalej.
O kur...
Aaaa!
<laughs>
Nie!
O, dobrze.
Nie.
Au. <laughs>
Nie chciałem nawet cię uderzyć.
Debilu.
Au. <laughs> Kłak.
O, zostaw ją, zostaw.
O, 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 o.
Wypierdoli bomba. Trzymajcie się. Łukasz! L T R
Dawaj,
Gdzie on jest?
T Y, dawaj, robisz to!
Łukasz!
Spierdalaj!
Nie, Łukasz!
Ała!
O.
Nie!
<laughs> Tyle by było.
O!
O!
Łukasz! Nie!
Ale cię...
Idź, idę!
Nie, Łukasz, pomóż mi!
Się mnie, trzymaj się mnie, trzymaj się mnie!
Dawaj na wysepkę!
Trzymaj się mnie!
Szybko, trzymam cię, trzymam cię!
Boże!
Utopimy się razem, chodź!
Nie, nie, nie! O!
No i łatwo.
Ej, zostaniemy tu razem? Zostańmy, tu będzie super.
Ta. Macie saunę, patrz teraz.
Wow!
<laughs>
Ała! Wjebało mnie.
Jak ci wjebał do środka?
Tak, zdechłam.
<laughs> Umarłaś? Co tam, Tomek?
Poczekaj, bo... Kur... Dawid! Pomocy!
Jeszcze masz z tyłu silnik, możesz ci złapać.
A! A! Nie!
<laughs> Jak cię pożarły fale.
Nie!
A ja tylko stoję, do ciebie patrzę.
Ała.
Wypierdalaj, to nasza góra.
Ała.
To jest nasza Mount Everest.
<laughs> Zajebałaś i mi i Tomkowi.
Daj.
Wasza góra, ta? No ciekawe.
To tobie.
Tomek zrozum, ona cię wykorzystuje. <laughs> Ona cię wykorzystuje,
Ała!
Nie jest to prawdą.
rozumiesz?
Ona chyba na pieniędzy tu jest.
O, widzisz? Wyjebałam ich.
Łukasz! Łukasz, złap się mnie! Chodź!
Chyba.
Ej, klepię cię w dupę! Chodź tutaj! Proszę cię, nie. Tomek, proszę.
Żegnaj! Nie!
Proszę, nie.
Razem, razem się utopimy!
<laughs> Nigdzie z tobą nie idę.
Razem, razem! Lecimy razem!
Proszę cię, przytul mnie. <laughs> Tomeczku, proszę, nie puszczaj mnie, proszę.
Oho.
Dawid, proszę, nie puszczaj mnie! Dawid, puściłeś mnie!
<laughs> Nie, Tomek!
Puściłeś mnie, utopiłem się!
Ja też. <laughs> Też koronę martwy, jestem martwy, także fajnie.
Wow, ja coś widzę tam u góry, patrzcie, samolot leci.
<laughs> A ten śpi w ogóle w lewym, jak zasnął.
<laughs> Tak, no.
Ja czego straciłem przytomność, żeby się upodobnić.
Tyś, tyś, tyś.
Chodź, chodź tu. A ty, ty, kurwa, a ty, ty, a ty, ty,
Tyś, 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 tyś.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie, proszę, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie, proszę, puść mnie.
chodź tu, chodź tu. A ty, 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 a ty, kto mam, ci mam nosek, ci mam nosek, ci mam nosek, ci mam nosek, a
Puść mnie, tato, tato, nie, proszę, puść mnie, puść mnie.
Au.
ty.
Ej, oni się r***ą.
A, ej, nie podglądaj.
<laughs>
Psak.
No Czako tam jest, tam już ten Czako, zostawiłem ci Czako.
Gdzie?
Proszę, mam dzieci.
Nie ma. O, o.
Tam było, tak, tam właśnie. Czekaj, jakbym cię wrzucił tym na przykład, to cię zaboli?
Jak czym?
Tym rzucę na przykład, cię zaboli?
W dupkę?
<laughs> Taniec z gwiazdami. O!
Yeah! Wypierdalaj! O nie!
O, ty też.
O, po, po, po.
Dawid chyba po nas.
Ale zmroziło.
No i znowu ona wygrała, co jest? Instagram Sirwenek, Instagram Sirwenek.
Ale.
Instagram BJUSHEE, Instagram BJUSHEE, Twitch BJUSHEE, YouTube BJUSHEE.
O! <laughs> Ten tylko jedno, a ta już trzy podała. Jaka chłopczywa na atencję.
Rozpędziłam się.
Pomocy, pomocy!
Au!
Nie, proszę, pra, PRACZYNSKY.
Dawaj ją, dawaj ją.
<laughs> Nie!
Nie, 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 nie. Nie umiem.
Chodź Dawid, idziemy na spacer.
O, super, fajnie, kurwa.
Nie, ja go biorę, to mój chłopak, to mój
Tak, pokażę ci okolice.
Ej,
<laughs> Zostaw
chłopak.
zostaw.
mnie, zostaw mnie!
Musimy wrócić.
Who let the dogs out? Bo to sowa.
Ja pier...
<laughs>
Jeszcze żyjesz?
Rozpie... Nie!
Jej, zwycięstwo! Tak jest!
Tak, no to może się wyjebał.
O, jak ci mordę ujeżdżam.
Ej, co ty? Ale loda robię.
Ej, wąchaj tą dupę.
<laughs>
Szmato, zgaś mi światło w tym pokoju, gdzie ty jest?
Ściga.
Zapalił światło, wyszedł skurwysyn, no.
Jebany kot.
Nie wiem, jak tak można ojcu mówić.
<laughs> Już gotowi? Zmienia jeszcze drużynę?
Tak.
Nie wiem, ktośkolwiek? Ktoś chce zmienić drużynę jeszcze? Poza BJUSHEE?
Łukaszek puścił bąka i musimy uciekać.
Nie, ale dupcy.
Jak
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj,
Puściła mi!
Dwa!
dawaj! Nice!
Nie.
Aha, ty mu to podajesz?
To nie! Staram się mu zajebać z kopa!
Podaj! No i znowu ten
Tu kurwo.
Yeah!
ręcznikowy.
Yeah!
<laughs> Ręcznikowy. <laughs> Bierz, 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 bierz!
O, minąłem. Tam, tam, leć, leć, leć!
I w którą stronę my biegniemy?
No tu, tu!
Leć, leć, leć! A nie leć!
No
Ej, stamina mi zeszła! Stamina mi zeszła! Chciałam zawrócić!
ja pier...
Chciałam zawrócić!
Zawróżyć.
Zawróżyć.
Zawróżyć! O, twoja przyszłość będzie chujowa.
Zawrócić!
No puść to!
O, o.
Trzymam Dawida!
Bie. Czemu ty nie chcę
Au.
Oła, oła.
łapać?
Co kurwa spocona ty, szmato!
Leć, Łukaszek, solo!
Dopiero z sauny co
Nie!
O,
wyszłaś.
Nie!
Nie no.
Yeah!
a!
Jak spocona i dopiero spod prysznica wyszedł.
Faktycznie.
Mówię, dopiero z sauny wyszedł, się spocił.
A!
Chodź tu.
Nie!
Kto mnie rzucił?
Bierz ją! No nie!
Mam to! Mam to!
No ja pier...
Brawo, porobiłem. Pa, pa, pa.
Podaj, SIRVEN, podaj!
<laughs>
<laughs> Nie ma opcji!
Rzuć, prawym rzuć, dobrze!
Idź po nią! Trzymam go! Idź po nią! Weź ją! Spierdalaj! Trzymam go dalej, szmaciarze!
Kurwa, puść mnie twoje busko jebane!
O,
Pójdź to powiedzieć.
Au, zajebałeś mi!
przepraszam!
Ale dobrze, zbejtował się. Myśli, że jestem piłką. Ej, wkładam ci pysk do buźki.
Zostaw tę wezmę piłkę, może w sumie będzie łatwiej.
Nie podoba mi się to.
<laughs>
Staram się! Staram się!
Leć!
Staram! Nie mam staminy. Staram się!
Leć!
Staram się!
Nie!
Yeah!
Nie! Nie daj! Tylko nie ręcznikowy!
Biorę, biorę, pomagam!
Ajajaj.
Easy.
Hmm.
Zamknij p***, bo nic nie robiłeś w tym meczu. Łukasz ci gierkę wykarował.
Złamię za rączkę.
Łapie się.
<laughs> Jesteśmy parą gejów.
Usuńmy się, usuńmy się, niech mają. Aj, chuj.
No nie. On mnie do łóżka zaciągał chyba.
Się po prostu już targałem.
Że postawili nieuczciwe. Zajeb, zajeb! Tak!
Nie.
Patrz to! A nie będzie widać. A będzie?
Wyjeb to, wyjeb to.
O, przepraszam!
Ale nie mnie!
<laughs> Nie widziałem, kamera mi się przesunęła.
Automatyczny.
Patrz to, patrz to, no patrz to.
No bo
Pa, pa, pa.
Jeb!
kamera...
Bang.
<laughs> Kamera mi się przesunęła.
No na bramce stoi.
Ja bronię, ja bronię. Wstawaj, ja, ja bronię.
No ale... <laughs> Oj, ja bronię, ja bronię.
Ja bronię.
Nice, BJUSHEE, nice, w
Oj chuj.
Ja
To!
końcu.
No porobiła, porobiła.
pierdolę.
Szmata.
<laughs> O!
O!
O, przepraszam!
O!
Debilu!
<laughs> BJUSHEE!
A, walczę!
Dobrze!
Debilu!
Ale wygraliśmy.
O, jest łatwo z wami.
Woo!
Nie.
Ty kurwa cioto.
Chciałbym cię, Łukaszek, przeprosić.
Nie ma problemu, kocham cię.
Za rączkę.
Nienawidzę gejów.
<laughs>
<laughs>
Nienawidzę ludzi, którzy nie mają za krzty godności.
<laughs> Muru podest, a ten się wypina na pieska, jakby czekał.
A bez kitu jak modeleczka, modeleczka.
<laughs> I czaj, że normalni ludzie sobie tutaj robią matki, map, matki.
Matki se robią normalnie, tak.
Matki, no way.
Mapki, <laughs> mapki se robią.
Mamo, chodź!